Ja może powiem, że to jest większy honor i taki, powiedziałabym raczej z taką, nie wiem jak to powiedzieć po polsku, humility.
Czułość.
No nawet nie z czułością, chociaż no to tak teraz nawiązuję do ostatnich wydarzeń, ale z pewnym takim zażenowaniem stoję tutaj jako osoba główna, bo my tu nie jesteśmy osobą główną, instytucjonalną, my tu jesteśmy osobą wspierającą.
No właśnie.
A jesteśmy osobą wspierającą coś, w co głęboko wierzymy jako biuro, w co ja głęboko wierzę jako człowiek. Ja tutaj przygnałam całe swoje biuro, żeby zobaczyli, jak to się robi, żeby się nauczyli i żeby to potem powtarzali u nas. No ale oni też wszyscy sami przybiegli po pierwszym dniu, bo zobaczyli, jak to się robi i stwierdzili, że to jest coś fantastycznego. Ja chcę powiedzieć tylko taką rzecz na sam koniec. Chcę powiedzieć, że ja, proszę Państwa, przez wiele lat pracowałam w różnych krajach tak zwanych rozwijających się, pojęcie, którego nie cierpię, ale które niestety jest cały czas w powszechnym użyciu. I w którymś momencie w tych krajach tak zwanych rozwijających się kraje tak zwane rozwinięte uznały, że nie należy już wspierać tak zwanej edukacji nieformalnej czy też edukacji obywatelskiej i nie należy już wspierać społeczeństwa obywatelskiego, ponieważ ono już jest na tyle rozwinięte i ta edukacja już jest na tyle dynamiczna i na tyle się samo napędzająca, że już więcej właściwie nie trzeba. I te społeczeństwa teraz już pójdą dalszą drogą w świetlaną przyszłość. W tej chwili minęło od tego lat 15 może, właśnie dokładnie 15 lat i widzimy, gdzie te społeczeństwa są. Natomiast widzimy również na przykład Finlandię. Finlandię, która od wielu, wielu lat znajduje się na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi na przykład o społeczną, że tak powiem, odporność na tak zwane fake news. Znajduje się na pierwszym miejscu dlatego, że Finlandia zmieniła absolutnie sposób, w jaki wychowuje swoich przyszłych obywateli i w jaki edukuje swoich obywateli dorosłych. Finlandia postawiła na krytyczne myślenie, postawiła na przywództwo włączające, na przywództwo, które jest cechą każdego człowieka, jest współodpowiedzialnością, współakceptacją, jest oparte na szacunku, na empatii, na współdziałaniu. Finlandia postawiła na edukację, która pozwala człowiekowi odnajdować się w sytuacji, a nie po prostu zapamiętywać fakty. I to jest ten rodzaj przywództwa, którego nam strasznie brakuje. My cały czas żyjemy, proszę Państwa, w Europie, nie w Europie, ale w świecie supermenów. Patrzymy na supermenów i szukamy, do którego supermena nam najbliżej i gdzie będą wobec tego nasze lojalności. <laughs> Stoi obok, dokładnie. <laughs> Ale Ale ci supermeni często nie przedstawiają tych wartości, za którymi warto iść, bo te wartości uratują świat. Jeżeli tacy są, to też jest to zasługa całego zespołu, to nie jest jeden człowiek, proszę mieć to na uwadze. Więc uczmy się świadomej odpowiedzialności, świadomego przywództwa i uczmy tego innych. Ja myślę, że trzeba wrócić, proszę Państwa, do pracy u podstaw. Trzeba wrócić do wspierania organizacji i inicjatyw pozarządowych. Trzeba budować koalicje, trzeba wrócić do edukacji na każdym poziomie, w każdym zakresie, nie tylko w szkołach, nie tylko w uczelniach, nie tylko dzieci, ale także ludzie dorośli, nieformalne. Wychodząc do ludzi, uczmy się, jak być współodpowiedzialni za to, co może nam się bardzo, bardzo, bardzo szybko zawalić albo co możemy uratować.
A, ja mam. Szanowni Państwo, zbliża się zakończenie kongresu. Chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować za te dwa niezwykle intensywne dni, za te wszystkie debaty, panele, sesje, warsztaty, spotkania, które się odbyły w czasie kongresu, ale także które odbywały się i w kawiarni międzypokoleniowej, i w Domu Ukraińskim, i w kawiarni Radio i Telewizja. Zresztą tam jeszcze, o ile pamiętam, będzie o 19:30 jeszcze jedna debata z udziałem pani Marii Eichhardt-Dubois oraz profesor Moniki Płatek, promocja książki na temat osób skazanych, które następnie były uznane niewinnie. Także kongres jeszcze tam o 19:30 będzie żył, jakby Państwu było mało. Bardzo serdecznie cieszę się, że mogliśmy się przez te dwa dni widzieć. Moment zakończenia kongresu to jest moment przede wszystkim nie tyle na podsumowania, bo to już Państwo mieli okazję wysłuchać pod względem merytorycznym, ale przede wszystkim jest to moment na podziękowania. Chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim osobom, które przyjęły nasze zaproszenie do udziału w kongresie, wszystkim znamienitym gościom, panelistom, panelistkom, uczestnikom, uczestniczkom, a szczególnie tym, którzy do nas przyjechali z daleka, naprawdę z daleka. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować naszemu partnerowi, Biuru Instytucji Demokratycznych i Praw Człowieka Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie. Pani dyrektor, wielkie podziękowania za Pani pracę oraz pracę całego zespołu i za to, że byliście nas partnerami. Szanowni Państwo, kongres był przygotowywany w zasadzie od poprzedniego kongresu, to znaczy my zaraz po tym, jak się odbył poprzedni drugi kongres, mieliśmy spotkanie w biurze, gdzie się zastanawialiśmy, co poszło nie tak, co poszło dobrze i w zasadzie ten proces przygotowywania trwał przez cały rok. Oczywiście był bardzo taki, powiedziałbym, intensywny w ciągu ostatnich miesięcy, ostatnich tygodni. I chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim pracownikom Biura Rzecznika Praw Obywatelskich, którzy merytorycznie, ale także pod względem technicznym, koordynacyjnym przygotowywali dla Państwa ten kongres. Nie tylko układając program, nie tylko aranżując te wszystkie wydarzenia, ale także dbając o to, aby się Państwo tutaj czuli jak u siebie, żeby się Państwo czuli w miejscu, w którym Państwo przyszli, aby debatować, rozmawiać o stanie przestrzegania praw człowieka. Miałbym teraz apel, żeby pracownicy biura wstali i pomachali i Państwo im, można powiedzieć, wynagrodzili wysiłek. Dobra? Okej. Okej. No właśnie. Dobrze. Dobrze. Bardzo serdecznie Państwu za to, sam się wzruszyłem. <laughs> Bardzo serdecznie dziękuję tłumaczom i tłumaczkom naszego kongresu. Państwo byli aktywni nie tylko w tej sali, ale także wielu innych i naprawdę bardzo się starali, żeby nasi goście mogli dowiedzieć się tego, co przekazują uczestnicy i uczestniczki kongresu. Dziękuję także tłumaczkom języka migowego, które są z nami cały czas. Właśnie w ten sposób. Okay. Dziękuję także armii wolontariuszy, która nam pomagała przy kongresie. Może ponownie poproszę, żeby wolontariusze powstali i się pokazali i tutaj nam bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za wielką pracę włożoną. Chciałbym podziękować także osobom, które graficznie ilustrowały nasz kongres, które uprawiały to, co się nazywa graphic storytelling. Pani Magdzie, pani Dorocie oraz panu sędziemu Arkadiuszowi Krupie. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś tutaj są z nami, ale bardzo im serdecznie dziękujemy. O, tam jest pani Magda, Magda Arażny jest z nami. Bardzo serdecznie dziękuję naszemu partnerowi, który pomimo trudnych czasów dla tej instytucji jest z nami i nam pomaga i pozwala na to, żebyśmy organizowali kongres w tej przestrzeni, czyli Muzeum Historii Żydów Polskich Polin, panu dyrektorowi Stępińskiemu oraz panu dyrektorowi Stoli, który z nami jest od zawsze. Dziękuję także redakcji Halo Radio, która stworzyła Radiowęzeł i tutaj nękała Państwa przez cały kongres, żebyście Państwo się wypowiadali. Naprawdę jesteście wspaniali, świetną rzecz robicie i oby tak dalej, oby dalej się rozwijało tak wspaniałe medium obywatelskie. Dziękuję serdecznie.
I chciałbym na sam koniec życzyć nam wszystkim, aby przy organizowaniu kolejnych wydarzeń nigdy nie zabrakło ludzi tak oddanych, pełnych poświęcenia i chętnych do współpracy, bo bez tego zaangażowania zorganizowanie kongresu nie byłoby możliwe, nie byłoby możliwe z tak wieloma punktami programu i bardzo Państwu za to wszystko dziękuję. Dziękuję bardzo. To już koniec kongresu. Dziękuję. Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Well done.
Dzięki.